Wybierz niebieski filc. Dodaj kontury. Wow! Zmienił się w kieszeń plecaka. Dodaj brokatową klapkę. Z tą pętelką łatwo podniesiesz plecak. Dodaj parę oczu. Podejdź, pajączku. Plecak Spider Girl jest gotowy. W kieszeni z pajęczyną znajduje się butelka z wodą. May Parker wciąż jest w szkole. Ta inteligentna i nieśmiała dziewczyna uwielbia się uczyć. Ach, jestem taka zmęczona po lekcjach W F u. Co ty nie powiesz? May, twoje włosy są rozczochrane. O, dzięki. Muszę wziąć trochę wody. Czy wyciągniesz z plecaka moje spinki do włosów? Oczywiście, poszukam ich. A, to pająk, pomocy! <laughs> Nie bój się, to tylko mój pupilek. On nie gryzie. On jest wielkim słodziakiem. Spróbuj go pogłaskać.
Oh.
O, masz rację. Nie jest taki straszny. Jest tak wiele rzeczy, których nie wiem o pająkach. O, ile tu kolorów! Wybieramy czerwony. Połącz końce razem. W centrum znajdują się pająki zabawki. Zrób czokera z wisiorkiem z koralików w dwóch kolorach. Te niezwykłe dodatki należą do niezwykłej dziewczyny. Koniec ze strachem przed pająkami. Przyjaciółka pomogła May ogarnąć jej włosy. Dodam spinki. I gotowe. Dzięki, wyglądam fajnie. Zamknij oczy, mam dla ciebie prezent. O, nie wiem, czego się spodziewać.
Hmm.
To tylko czołker z pająkiem. Jest świetny. Noś to jako symbol naszej przyjaźni. Odrysuj przezroczysty plastik, aby wykonać prostokątne kawałki. Zrób długą szufladę. I zakryj łączenia, używając papieru piankowego. Na dnie jest miękka trawa. Potrzebujemy więcej mchu i gałęzi drzew. Jest tu cały domek. Panie pająku, czy możemy pożyczyć twoje pajęczyny? To będzie kocyk naszego maleństwa. Tak, dobrze słyszałeś. Zamieszka tam maleńki niebiesko-czerwony pająk. Witamy w domu. Dziewczyny poszły do laboratorium doktora Alexa.
Hi.
Naukowiec prowadził badania. Wow, ma tu tyle ciekawych rzeczy. O, mam gości. Przyszłyśmy zobaczyć twoje laboratorium. Tylko bądźcie ostrożne. Wow, spójrz, to pająk. Czy chciałabyś się z nim pobawić? Powiedział nam, żebyśmy tego nie robiły.
Ups. Hej, niczego nie dotykajcie! Proszę pana, nie jesteśmy... E, pająk, on... Uciekł! Łapać go! O nie! Ale pająk ostrożnie wszedł do plecaka May. Boisz się, malutki? Jesteś bardzo ładny. A ugryzłeś mnie. Oddaj mi go. Powiedziałem, że to niebezpieczne. Właśnie rozpocząłem eksperyment. Wracajcie do domu. Przepraszam. Do zobaczenia, doktorze Aleksie. Pa! Powodzenia! Cześć, jestem w Lalilu. Tak, usiądź przy toaletce. Przyszedł czas na transformację.
Wow.
Ona uwielbia swój nowy makijaż. Hmm, ale co z włosami? Rozpleć satynowe wstążki, aby zrobić nitki. Kilka ruchów i May odzyskała wspaniałą fryzurę. Spójrz na te tkaniny. Które z nich ci się podobają? Jej wybór jest oczywisty. Och, to dobre połączenie. Pstryk! A szczegóły pojawiły się pod tkaniną. Pająki pomogły nam pracować nad strojem. Obcisły strój Spider-Woman ma czerwone paski po bokach. Narysuj sieć pająka. I maskę. Pajęczyny na czerwonym tle wyglądają tak fajnie. Czas walczyć z przestępczością. To był normalny dzień w Lalitown. A Spider-Woman testuje swoje moce. Jak korzystać z tej pajęczyny? Spróbuję ją wystrzelić.
Wow.
A teraz zejdę na dół. Zaplątałam się pomocy. Zrobiłam kokon. Cóż, brakuje mi wprawy. O, jaki kolor wybrać? Wybieram ten. Zrób etui na aparat. Do wykonania obiektywu użyjemy klocka Lego. Podświetl metalowe części. Dodaj migawkę. Lampa błyskowa znajduje się w pobliżu obiektywu. Weź pierścień. Zamocuj pętlę. Dodaj łańcuszek. Teraz aparat może pójść z nami wszędzie, gdzie zechcemy. May ma duży talent. Oprócz obowiązków superbohaterki lubi również fotografię. Ale to nie są normalne selfie. To jest prawdziwa sesja pełna akcji. Spójrz, to Spider Girl. May robi fajne sztuczki. Mam nadzieję, że zdjęcia będą wyglądać dobrze. Zabiorę je do siedziby magazynu i będą sensacją. Nikt nie będzie wiedział, że to ja. Panie North, chcę, żeby pan się temu przyjrzał.
Mmm, to niewiarygodne. Sensacyjne wręcz. Zapłacę ci każdą sumę. Muszę mieć te zdjęcia. Hm, umowa stoi. Zobacz, kto jest na pierwszej stronie. A, widziałyśmy ją. Ale fajnie. Narysuj tajemnicze znaki. Nadaj liniom teksturę, używając brokatowego kleju na gorąco. Co to jest? Magiczny krąg? To leci. Wsyp kulki do kubka. Pomaluj kubek na srebrno. Tajemnicze wycieki, a te znaki wyglądają jak magiczne symbole. Zgadłeś, jest to przedmiot z domu czarownicy. Warzy mikstury w specjalnym miejscu, studiuje swoje księgi i praktykuje magię. Spróbuję zamienić pająka w kota. Hokus pokus. To zadziałało! Hej, czekaj! Ty, głuptasie, przewróciłeś mój kociołek. Miałeś być moim asystentem. Pani Agnosi? Tak? Potrzebuję twojej pomocy. Chcę, żeby wszyscy zapomnieli, że jestem Spider-Woman. Ach, jak mogę powiedzieć nie klientce celebrytce. Posłuchaj mojego zaklęcia. Pierścienie magicznych symboli zaczęły latać wokół dziewczyny. Mgła zniknęła. O, wygląda na to, że zadziałało. Kim ty jesteś? Dzięki, że mi pomogłaś. To takie dziwne. Zwykle pamiętam moich klientów. Aby zrobić kołowrotek, będziemy potrzebować szpulki z taśmy. Usuń nadmiar, zmierz średnicę. Dołóż kawałek słomki na górze. Weź szpikulce, przymocuj je do słomki i włóż oś z prętami. Przymocuj słomki do drewnianej ławki. Zamocuj podziałki. Koło jest na miejscu. Pstryk! Złoto bardzo pasuje do całości. Możemy zrobić włóczkę używając suchych kwiatów. Dodaj nitkę. Koło zaczęło się kręcić. Minęły lata, a Spider-Woman została staruszką. <laughs> Uwielbiam szyć. Hmm, co powiesz na szal z pajęczyny? Jak za starych dobrych czasów. Przędza nie jest właściwym materiałem. Pajęczyny są znacznie silniejsze i cieplejsze. Gotowe. Co powiesz?
Weź kilka styropianowych kółek, a także część wieszaka. Przymocuj go do okręgu. Pomaluj spód na zielono i owiń plastikowe detale sznurkiem. Sztuczny mech stanie się trawnikiem. To druciana sprężyna. Pomóż nam! Przekręć ją, aby uzyskać ramę z haczykami na końcach. Wygodny hamak jest przymocowany do dwóch stojaków. Wygląda na bardzo wygodny. Ostatnim szczegółem są frędzle. Stare kolczyki i wstążki ozdobią hamak. Wszędzie są pająki. Prawdopodobnie myślą, że siatka jest pajęczyną. W Lalitown nadchodzi burza. Radzę wszystkim zostać w domu. Ach, wiatr zniszczył ulubioną huśtawkę May. Kiedy burza ustała, starsza pani poszła się rozejrzeć. Ach, moje huśtawki są zepsute. Gdzie teraz usiądę? Pomóż mi, pajączku. Czas na pracę. Jej lojalny przyjaciel stworzył dla niej bardzo wygodny hamak. Idealnie. Jest nawet lepszy. Co bym bez ciebie zrobiła? Przetestujmy go, a ja poczytam sobie czasopisma.